W świecie, gdzie co tydzień pojawia się nowe narzędzie A I, trudno zdecydować, które faktycznie warto poznać. A jest jedno narzędzie, które totalnie zmieniło mój sposób pracy z technologią A I. To Perplexity, asystent A I, który towarzyszy mi praktycznie przez cały dzień. Używam go kilkanaście razy dziennie i szczerze, nie wyobrażam sobie już bez niego funkcjonować, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy, jak bardzo stało się częścią mojej codzienności. W dzisiejszym filmie chcę Wam przedstawić kompletny przewodnik po Perplexity, narzędziu, które moim zdaniem zrewolucjonizowało sposób, w jaki korzystamy z A I w codziennym życiu. Pokażę Wam nie tylko wszystkie funkcje i możliwości tego narzędzia, ale przede wszystkim podzielę się konkretnymi przykładami, jak wykorzystać je do zwiększenia swojej efektywności w pracy, pogłębiania wiedzy na dowolny temat, dbania o zdrowie i planowania podróży, a nawet zarabiania pieniędzy. Jeśli znasz już podstawy Perplexity, możesz przewinąć do części z przykładami zastosowań, ale ostrzegam, prawdopodobnie pokażę Ci funkcje, o których istnieniu nie miałeś pojęcia. Zaczynajmy, bo mamy naprawdę sporo do omówienia. Zacznijmy od podstaw, jak wygląda Perplexity i jakie funkcje oferuje. Gdy wchodzisz na Perplexity A I, widzisz prosty i intuicyjny interfejs. Główny element to pole tekstowe, gdzie możesz zadać dowolne pytanie. Na górze masz menu wyboru trybu działania. Domyślnie ustawiony jest auto, który sprawdza się w większości przypadków. Masz też dostęp do dodatkowych trybów. Pro wyszukiwarka, zaawansowane wyszukiwanie z większą dokładnością, głęboki research, prawdziwa perełka, o której będę jeszcze sporo mówić. Rozumowanie. Tryby oparte o modele R jeden i O trzy mini, które pomagają w zadaniach wymagających rozumowania. Osobiście najczęściej korzystam z trybów Auto i Deep Research, które sprawdzają się w większości przypadków. Obok znajdziemy ikonę globu. To ważny element, który pozwala zdecydować, gdzie Perplexity ma szukać informacji. Możemy wybrać przeszukiwanie całego internetu, ograniczyć wyszukiwanie do publikacji akademickich albo skupić się wyłącznie na mediach społecznościowych, jak na przykład Reddit. Widzicie też opcję dodawania załączników. Możemy dodać pliki P D F, obrazy i inne dokumenty, które Perplexity przeanalizuje i wykorzysta do odpowiedzi na nasze pytania. Spójrzmy na pasek po lewej stronie. Pierwsza opcja to Odkryj. To funkcja, której można używać codziennie. To jak spersonalizowany serwis informacyjny. W zakładce Dla Ciebie znajdziecie treści dobrane na podstawie Waszych wcześniejszych wyszukiwań i zainteresowań. W moim przypadku przeważają informacje o A I i technologii. Możecie też przeglądać najpopularniejsze wiadomości dnia w zakładce Najlepsze lub przejść do kategorii tematycznych technologia i nauka, finanse, sztuka i kultura, sport i rozrywka. Możecie też włączyć filtr i wybrać tylko te tematy, które Was interesują, co pomaga lepiej spersonalizować zakładkę Dla Ciebie.
Dzięki tym funkcjom możecie zastąpić poranne przeglądanie wiadomości, zrobić sobie kawę, otworzyć Perplexity Odkryj i w kilka minut mieć kompletny przegląd najważniejszych informacji z branż, które Was interesują. Kolejna zakładka to przestrzenie, czyli przestrzenie tematyczne. To podobne rozwiązanie do Custom G P T w ChatGPT czy projektów w Claude. Przestrzenie to jakby folder, w którym możesz zapisać niestandardowe instrukcje i kontekst dla swoich pytań. Jeśli masz plan Pro, możesz też wybrać konkretny model A I, którego chcesz używać. Wszystkie rozmowy prowadzone w danej przestrzeni są tam zapisywane, co pomaga utrzymać porządek. Następnie mamy bibliotekę. Tutaj znajdziesz historię wszystkich swoich konwersacji z Perplexity. Jak widać, moja lista jest dość długa. Używam tego narzędzia wiele razy dziennie od prawie roku. Perplexity ma też świetną aplikację mobilną z praktycznie wszystkimi funkcjami dostępnymi w wersji webowej. Dodatkowo aplikacja oferuje dostęp do aparatu i mikrofonu. Możemy zrobić zdjęcie i zadać pytanie dotyczące tego, co widzimy. Ma też bardzo wygodny tryb głosowy. Wystarczy kliknąć na ikonę obok pola tekstowego i możemy zadawać pytania głosowo. Jakie obecnie ma wyniki Lech Poznań w polskiej Ekstraklasie? Ten tryb głosowy jest niezwykle przydatny, gdy mamy zajęte ręce lub po prostu wolimy mówić niż pisać.
Lech Poznań obecnie prowadzi w tabeli polskiej ekstraklasy z dorobkiem czterdziestu siedmiu punktów po dwudziestu trzech rozegranych meczach. Drużyna ma bilans bramek czterdzieści trzy do osiemnastu i wyprzedza Raków Częstochowa o jeden punkt oraz Jagiellonię Białystok o dwa punkty. W ostatnim meczu Lech wygrał na wyjeździe z Pogonią Szczecin trzy zero, dzięki czemu utrzymał pozycję lidera.
Co prawda lektor ma drobne problemy z wymową niektórych polskich słów, słychać, że nie jest to jego ojczysty język, ale wszystko jest zrozumiałe, a przekazywane informacje są precyzyjne i na temat. Dla mnie to niewielka niedogodność w porównaniu z wygodą, jaką daje możliwość głosowego zadawania pytań. Perplexity oferuje również tryb incognito. Jeśli klikniesz na swój profil w lewym dolnym rogu, możesz przełączyć się na ten tryb. Wtedy Twoje konwersacje nie będą zapisywane w bibliotece. W ustawieniach znajdziemy szereg opcji personalizacji. Możemy wybrać język, zmienić tło, a jeśli mamy plan Pro, możemy wybrać model A I, którego chcemy używać. Ostatnio korzystam z Claude trzy siedem Sonnet, wcześniej używałem Claude trzy pięć Sonnet. Dostępne są też G P T cztery pięć, model Sonar oparty na Llama, Grok dwa i Gemini dwa zero Flash. Funkcja Perplexity, o której mało ludzi wie, to możliwość generowania obrazów. W ustawieniach możemy wybrać model do generowania Flux One, DALL-E trzy lub Playground V trzy. Osobiście preferuję Flux One.
Perplexity nie generuje obrazów wysokiej jakości bezpośrednio po wpisaniu prompta, ale daje przycisk do generowania obrazów w prawym górnym rogu. Możemy wybrać styl: obraz, fotografia, diagram, ilustracja oraz sprecyzować temat. Wtedy taki obraz możemy ściągnąć na dysk lub udostępnić. To tyle, jeśli chodzi o podstawowe funkcje i interfejs Perplexity. Teraz przejdźmy do tego, co naprawdę sprawia, że to narzędzie jest wyjątkowe, konkretnych przypadków użycia. Najbardziej oczywistym zastosowaniem Perplexity jest uzyskiwanie szybkich odpowiedzi i weryfikacja faktów. Często widzę na Twitterze czy innych mediach społecznościowych różne informacje dotyczące polityki, sportu czy innych dziedzin i natychmiast sprawdzam je w Perplexity. Pokażę Wam to na żywo. Na przykład zastanawiam się, jaka jest średnia temperatura w Rzymie w lipcu. Albo inny przykład. Załóżmy, że planuję zakup elektrycznego roweru i chcę się zorientować, jaki jest zasięg średniej klasy roweru elektrycznego na jednym ładowaniu? To właśnie piękno tego narzędzia. Mogę zadawać losowe pytania, które przychodzą mi do głowy w ciągu dnia i natychmiast otrzymuję konkretne odpowiedzi bez przekopywania się przez dziesiątki stron internetowych. Perplexity świetnie sprawdza się również w wyjaśnianiu pojęć i definiowaniu terminów. Używam tego bardzo często. Na przykład w świecie A I istnieje termin catastrophic forgetting. Zapytajmy Perplexity. Wyjaśnij, na czym polega problem katastrofalnego zapominania, catastrophic forgetting, w sieciach neuronowych i jakie są najnowsze metody jego przeciwdziałania. Od razu dostajemy szczegółowe wyjaśnienie wraz z formułami. Co ważne, Perplexity przeszukuje internet, aby znaleźć najlepsze źródła. Możemy kliknąć Sources i zobaczyć, skąd pochodzą te informacje. Jeśli chcemy bardziej akademickie wyjaśnienie, możemy zmienić źródła na naukowe i wyłączyć web. Teraz odpowiedź będzie podobna, ale oparta na źródłach akademickich, archiwach naukowych i tym podobnych. A co jeśli wciąż nie rozumiemy? Możemy dodać klasyczne wyjaśnij to, jakbym miał pięć lat i otrzymamy prostsze wyjaśnienie. Przykład, który nam wyszedł, nie powinien sprawić problemu ze zrozumieniem po wyjaśnieniu przez Perplexity. Wyobraź sobie, że masz ulubionego misia, którego bardzo dobrze znasz. Wiesz, jak wygląda, jaki jest miękki i jak się nim bawić. Pewnego dnia dostajesz nową zabawkę, robota. Zaczynasz się nim bawić i uczyć, jak działa. Spędzasz z nim dużo czasu. Po kilku dniach zabawy robotem wracasz do misia i Ojej, zapomniałeś, jak się nim bawić. To jest właśnie katastrofalne zapominanie. Perplexity potrafi też analizować konkretne strony internetowe. Wystarczy podać U R L. Wejdźmy na The Verge i wybierzmy dowolny artykuł, na przykład ten o MacBooku. Kopiujemy adres U R L, wracamy do Perplexity i piszemy podsumuj tę stronę wraz z wklejonym adresem. Perplexity błyskawicznie analizuje stronę i daje nam zwięzłe podsumowanie treści. Zwróćcie uwagę na opcję pod odpowiedzią. Możemy udostępnić tę odpowiedź, kopiując link, eksportować jako P D F lub Markdown. Możemy także przepisać to podsumowanie, jeżeli nam nie odpowiada. Perplexity sugeruje również dodatkowe pytania uzupełniające. Perplexity świetnie radzi sobie z informacjami w czasie rzeczywistym, od giełdy po rynki finansowe. Zapytajmy, jaki jest obecny kurs euro? Możemy też zapytać o wyniki sportowe. Akurat trwa Liga Europy w piłce nożnej i gra dzisiaj Tottenham i Alkmaar, więc zapytajmy, jaki jest wynik meczu Tottenham? Prawdopodobnie funkcją, której używam najczęściej, jest Deep Research. To prawdziwa perełka dostępna zarówno w planie Pro, jak i w wersji darmowej, choć w darmowej mamy ograniczenie do zaledwie pięciu zapytań dziennie. Zadajmy pytanie w trybie głębokiej analizy. Jakie są wady i zalety najpopularniejszych obecnie modeli językowych? Jak widzicie, Perplexity rozpoczyna proces głębokiego przeszukiwania internetu. To zajmie kilka minut, znacznie dłużej niż standardowe zapytania. Ale uwierzcie mi, warto czekać. Możemy śledzić, jak Perplexity analizuje kolejne modele. Widzicie? Sprawdza modele. Waży zalety i wady każdego z nich. Proces jest całkowicie transparentny. Widzimy dokładnie, co się dzieje w tle. Oto nasza odpowiedź. Spójrzcie, jak szczegółowa i rozbudowana. Perplexity poświęcił kilka minut, by dokładnie przeanalizować każdy model i dostarczyć nam kompletną odpowiedź. Jest to tak szczegółowe, że zazwyczaj eksportuję to jako P D F, żeby później móc spokojnie przeanalizować wszystkie informacje. To jak otrzymanie kompletnego raportu badawczego na temat, który nas interesuje. I to wszystko za naciśnięciem jednego przycisku. Perplexity może też tworzyć quizy sprawdzające naszą wiedzę na wybrany temat. Poprośmy, stwórz dziesięciopytaniowy quiz sprawdzający moją podstawową wiedzę o komputerach kwantowych. Perplexity tworzy dziesięć pytań testowych z kluczem odpowiedzi na dole. Świetne narzędzie, gdy chcemy przetestować swoją wiedzę lub przygotować materiały edukacyjne dla innych. Często korzystam z Perplexity, gdy potrzebuję instrukcji naprawy czy montażu. Zapytajmy. Chcę wymienić filtr powietrza w B M W X pięć na filtr sportowy. Podaj instrukcję krok po kroku.
Perplexity wyszukuje informacje, analizuje filmy na YouTube i daje nam szczegółową instrukcję dla konkretnego modelu samochodu. Niesamowicie pomocne. Perplexity świetnie pomaga też w tworzeniu formuł do Excela czy Google Sheets. Zapytajmy. Potrzebuję formuły do Google Sheets, która znajdzie cenę akcji na podstawie symbolu w kolumnie A. Perplexity daje nam gotową formułę. Wystarczy ją skopiować, wkleić do Google Sheets i wpisać symbol akcji w kolumnie A, na przykład T S L A, aby zobaczyć aktualny kurs. Perplexity świetnie sprawdza się przy planowaniu podróży. Poprośmy. Jadę na wycieczkę na Hawaje w kwietniu. Jakie są obowiązkowe miejsca do zobaczenia? Podaj informacje o najlepszych porach odwiedzin każdego miejsca, aby uniknąć tłumów. Perplexity tworzy listę miejsc wraz z zalecanymi porami odwiedzin. Mogę wyeksportować to jako P D F, zapisać na telefonie i mieć pod ręką podczas podróży. Absolutnie uwielbiam używać Perplexity do porównywania produktów i badań przedsprzedażowych. Perplexity dodał nawet funkcję, która pozwala kupić produkty bezpośrednio z ich interfejsu. Na razie jest ona dostępna jedynie w Stanach Zjednoczonych, ale możliwe, że my także ją dostaniemy w przyszłości. Załóżmy, że szukam nowego drona z kamerą. Mogę zapytać Perplexity. Porównaj najlepsze profesjonalne drony z kamerami na rynku i poleć ten, który jest najczęściej wybierany przez użytkowników. Perplexity rozpoczyna analizę, szukając najlepszych dronów dostępnych obecnie na rynku. I oto nasza odpowiedź. Perplexity przedstawia szczegółowe porównanie, wskazując, że najpopularniejsze modele to głównie drony od D J I. Na szczycie listy widnieje D J I Mavic trzy Pro, który, tak się składa, sam posiadam. Dla każdego modelu mamy szczegółowy opis zalet i wad. Na przykład D J I Mavic trzy Pro ma świetną jakość obrazu z potrójnym systemem kamer, ale jest dość drogi. Z kolei D J I Mini cztery Pro waży poniżej dwustu pięćdziesięciu gramów, co oznacza mniej restrykcji prawnych w wielu krajach, ale ma krótszy czas lotu. Co ciekawe, wszystkie polecane modele są od D J I. Firma zdominowała ten segment rynku swoją jakością i innowacjami. A teraz najbardziej praktyczna część. Mogę zapytać, znajdź mi najlepszą cenę na D J I Mini cztery Pro i od razu dostaję listę sklepów wraz z cenami. To niesamowite uproszczenie procesu zakupowego, od badania produktu przez porównanie cen, wszystko w jednym miejscu, bez konieczności przeskakiwania między różnymi stronami i sklepami. Jeżeli opcja Kup z Pro będzie dostępna także w naszym kraju, to proces zakupowy będzie prawie idealny. Już nie mogę się doczekać. Jeśli zajmujemy się marketingiem, Perplexity świetnie pomoże w badaniach S E O. Zapytajmy. Piszę artykuł na blogu o dronach konsumenckich. Jakie są potencjalnie popularne słowa kluczowe o niskiej konkurencji, na które powinienem się nastawić? Perplexity daje nam listę długich fraz kluczowych.
Drony rekreacyjne dla początkujących. Drony z funkcją automatycznego powrotu. Akcesoria do dronów rekreacyjnych, co warto dokupić. Dostajemy nawet informację, że frazy długiego ogona, long tail, są zazwyczaj mniej konkurencyjne i bardziej precyzyjne, co oczywiście jest prawdą. Jeśli interesuje nas rynek nieruchomości, Perplexity może przeprowadzić szczegółową analizę. Zapytajmy, które rynki nieruchomości w Hiszpanii mają najniższe koszty zakupu i najwyższy potencjał wzrostu w tej chwili? Według Perplexity, Los Montesinos czy San Miguel de Salinas w Murcji oraz dzielnice takie jak Ruzafa i Benimaclet w Walencji to obecnie najlepsze rynki do inwestowania. Perplexity świetnie analizuje także akcje, jeśli rozważamy ich zakup. Najlepiej używać trybu głęboki research, ale można też użyć trybu auto. Zapytajmy, rozważam zakup akcji Rivian. Przedstaw analizę fundamentalną, techniczną i analizę sentymentu dla tej akcji. Perplexity szczegółowo analizuje aspekty fundamentalne, techniczne oraz sentyment rynkowy wobec firmy Rivian. Możemy tu znaleźć obecną kondycję finansową, strukturę kapitału, zadłużenie, prognozy wzrostu i trendy, nastroje inwestorów, ryzyka oraz rekomendacje krótko- i długoterminowe. Możemy też wczytywać dokumenty do analizy. Mam tu P D F z notatkami na temat korzystania z modelu A I Grok trzy. Mogę przeciągnąć ten plik do Perplexity i zapytać, jakie wskazówki dotyczące Grok trzy znajdują się w tym dokumencie. Perplexity odczytuje pismo i przedstawia zawartość dokumentu, co jest naprawdę imponujące. Jak widzicie, możliwości Perplexity są naprawdę ogromne. Perplexity nie jest sponsorem tego filmu. To po prostu moja prywatna opinia na temat najlepszego narzędzia A I obecnie na rynku. Perplexity jest niezwykle wszechstronne i może pomóc w niezliczonych zadaniach każdego dnia. A to dopiero początek tego, co Perplexity ma do zaoferowania. Firma dynamicznie się rozwija i wkrótce zobaczymy jeszcze więcej innowacji. Perplexity pracuje nad kilkoma ekscytującymi projektami. Wkrótce planują uruchomienie zupełnie nowej przeglądarki internetowej o nazwie Comet. Ma ona oferować tak zwane agentowe wyszukiwanie, czyli będzie mogła wykonywać zadania samodzielnie w naszym imieniu. Niedawno Perplexity nawiązał też współpracę z firmą macierzystą T-Mobile, aby stać się domyślnym A I w ich nowej generacji telefonów z A I. To pokazuje, jak poważnie duzi gracze traktują tę technologię. Nawet nie zacząłem omawiać możliwości, jakie daje A P I Perplexity. To akurat może być nieco zbyt techniczne dla tego filmu, ale jako mała zajawka A P I pozwala tworzyć naprawdę zaawansowane automatyzacje. Jedną z automatyzacji, którą stworzyłem i którą możecie znaleźć na moim kanale, wykorzystuję do optymalizacji działań w social mediach. System używa Perplexity do znajdowania i uzupełniania informacji o najlepszych praktykach zwiększania zasięgów, tworzenia wciągających wstępów, tak zwanych hooków po angielsku, do filmów i postów, a także analizowania trendów w różnych platformach społecznościowych.
Program automatycznie pobiera dane o skuteczności różnych strategii, analizuje je i podpowiada, jakie treści mogą najlepiej zadziałać w danym momencie. Dzięki temu oszczędzam mnóstwo czasu na badaniach i mogę skupić się na tworzeniu wartościowych treści, zamiast zgadywać, co może zadziałać. To, co pokazałem w tym filmie, to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Jest jeszcze wiele innych sposobów wykorzystania Perplexity, o których nie wspomniałem. Jeśli macie jakieś ciekawe zastosowania Perplexity, których nie wymieniłem w tym filmie, koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Osoby oglądające ten film na pewno zajrzą do sekcji komentarzy, by zobaczyć, co inni sugerują. Jeśli interesuje Was A I tak samo jak mnie i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami, narzędziami A I oraz systemami automatyzacji zadań, zachęcam do polubienia filmu i subskrybowania kanału. Będę regularnie dzielić się odkryciami, analizami najnowszych narzędzi i praktycznymi systemami automatyzacji, które realnie oszczędzają czas i podnoszą jakość pracy.